W dzisiejszym odcinku poświęconym bossom mafii pruszkowskiej przeniesiemy się w świat jednej z najbardziej wpływowych i niebezpiecznych grup przestępczych w historii Polski. W tym odcinku przyjrzymy się głównym postaciom tego światka, czyli bossom, którzy kierowali grupą i stanowili niekwestionowane autorytety w światku przestępczym. Poznamy ich historię, metody działania oraz wpływ na społeczeństwo i gospodarkę. Odkryjemy tajemnice ich działalności, związki z innymi grupami oraz zetkniemy się z najważniejszymi wydarzeniami, które zapisały się w historii mafii pruszkowskiej. Janusz P., pseudonim Parasol, to najbardziej tajemniczy boss grupy pruszkowskiej, który wyłonił się z mrocznych jej początków, związanych jeszcze z bandą Barabasza, uważaną za protoplastę wspomnianej grupy przestępczej. Już na tym wczesnym etapie kariery Parasol zaczął budować swoje imperium, demonstrując niezwykłe umiejętności przywódcze i strategiczne myślenie. Jego obecność w środowisku przestępczym szybko zyskała rozgłos, a jego pseudonim zaczął budzić respekt i obawę w równym stopniu. Jednak to dopiero po osiągnięciu przestępczej sławy w Pruszkowie Parasol zaczął być uważany za jednego z najbardziej wpływowych i niebezpiecznych członków tamtejszej społeczności przestępczej. Jego metody działania były precyzyjne i bezwzględne, co sprawiło, że wielu konkurentów oraz wrogów zaczęło liczyć się z jego autorytetem i wpływem. Jego prestiż wzrósł jeszcze bardziej, gdy odsiadywał wyrok w więzieniu. W oczach wielu członków społeczności przestępczej stał się symbolem, czyli tak zwanym git człowiekiem, osobą, która nawet za kratkami zachowuje honor i lojalność wobec swoich zasad i sojuszników. Wierność zasadom i dyscyplina, które reprezentował, sprawiły, że Parasol zyskał jeszcze większe uznanie i szacunek wśród swoich podwładnych oraz innych potentatów przestępczego świata. Prywatnie Parasol utrzymywał bliskie stosunki przyjacielskie z Ryszardem P., znanym jako Krzyś. Wspólnie nawet zdecydowali się na otwarcie klubu Kaskada w Brwinowie, który szybko stał się miejscem spotkań dla członków lokalnej społeczności przestępczej. Pomimo ograniczonej liczby klientów, głównie skupiających się na członkach mafii pruszkowskiej, klub Kaskada zaskakiwał wysokimi przychodami. Ta nieproporcjonalność między niskim ruchem a wysokimi dochodami skłoniła policję do podejrzenia, że klub służy jako pralnia pieniędzy. Wobec braku odpowiednich dowodów na otwarte działania przestępcze, policja podjęła działania mające na celu zgromadzenie materiału dowodowego i wyjaśnienie prawdziwego charakteru działalności tego klubu.
Parasol, co nie jest tajemnicą, często był w konflikcie z Jarosławem S., pseudonim Masa, ponieważ podejrzewał go o podejmowanie współpracy z organami ścigania. Na Parasola przeprowadzono nawet zamach piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, podczas którego oddano do Parasola kilka strzałów. Obecnie Janusz P., pseudonim Parasol, przebywa w więzieniu, po tym jak w dniu dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została przeprowadzona ponowna obława na przywódców grupy pruszkowskiej. Akcja była skutkiem podejrzeń wobec byłych członków zarządu o handel substancjami psychoaktywnymi. Śledztwo wykazało, że podejrzani handlowali ilością trzydziestu pięciu kilogramów takowych substancji, które w hurcie mogły być warte nawet pięć milionów polskich złotych. Ryszard Krzysztof P., znany również jako Krzyś, był jednym z pierwotnych członków trzonu grupy pruszkowskiej. Jak wspominałem, jego bliskim przyjacielem był Janusz P., pseudonim Parasol, a ich relacja opierała się na długotrwałej przyjaźni oraz wspólnym zaangażowaniu w działalność przestępczą. Krzyś już w latach osiemdziesiątych był recydywistą, co świadczy o jego długotrwałym zaangażowaniu w świat przestępczy. W miarę rozwoju grupy pruszkowskiej Krzyś skoncentrował się głównie na zarządzaniu strefą haraczy i wymuszeń, a jego rola polegała na koordynowaniu tych działań oraz nauczaniu młodszych członków gangu. Jako doświadczony członek grupy, Krzyś posiadał nie tylko umiejętności przestępcze, ale także zdolność przekazywania wiedzy i doświadczenia młodszym adeptom. Jego zaangażowanie w szkolenie nowych członków grupy było istotnym elementem utrzymania i rozwoju tej struktury przestępczej. Choć Krzyś cieszył się ogólnie szacunkiem i uznaniem przede wszystkim jako legenda ze względu na swoje związki z grupą pruszkowską i wcześniejszą działalnością, to jednak wraz z rozwojem działalności grupy jego reputacja ulegała znacznemu uszczerbkowi. Krzyś zaczął być znany przede wszystkim ze swoich ekscesów, które wpłynęły na pogorszenie się opinii publicznej na jego temat. Krzyś zaczął być słynny z nadużywania swojej pozycji i narzucania się na otoczenie. Wśród mieszkańców Pruszkowa krążyły opowieści o tym, jak wchodził do barów czy restauracji i domagał się, aby wszyscy klęknęli przed nim i całowali jego sygnet. Ponadto zdarzały się incydenty, w których Krzyś kazał wozić siebie na masce samochodu, będąc pod wpływem alkoholu, gdzie wyśpiewywał ordynarne piosenki. Warto wspomnieć, że w pewnym stopniu postać Krzysia była inspiracją dla postaci Daria z serialu Ślepnąc od świateł. Jednak najbardziej znaną anegdotą dotyczącą Krzysia jest historia, w której pomógł odzyskać skradziony pojazd samemu Danielowi Olbrychskiemu. Sytuacja miała miejsce, gdy samochód aktora został skradziony, co stanowiło dla niego dość duży problem ze względu na emocjonalną wartość pojazdu, ponieważ sam samochód miał dwanaście lat.
Artysta postanowił zwrócić się do Pruszkowa, ponieważ ktoś zasugerował mu, że Krzyś mógłby załatwić sprawę. Gdy złodzieje skontaktowali się z żądaniem okupu za zwrot samochodu, Krzyś stanął na wysokości zadania. Zaczął grozić konsekwencjami fizycznymi, zdecydowanie występując w obronie Olbrychskiego, i jego stanowczość i pewność siebie sprawiły, że złodzieje ulegli jego wpływowi. Warto powiedzieć, że Krzyś był fanem Olbrychskiego, a złodzieje szybko podjęli działanie i następnego dnia samochód został odnaleziony, umyty, zatankowany do pełna, czego rezultatem było szczęśliwe zakończenie tej dość nietypowej historii. Ryszard Krzysztof P., znany jako Krzyś, zmarł jednak tragicznie dwudziestego drugiego maja dwa tysiące czwartego roku w Pruszkowie na raka przełyku. Jego śmierć była powodem do żałoby nie tylko w kręgach przestępczych, ale również w szerszej społeczności lokalnej. Na jego pogrzebie zgromadziły się tłumy osób, które przybyły, aby uczcić pamięć zmarłego. Wśród nich znalazł się nawet Daniel Olbrychski, który przyjaźnił się właśnie z Krzysiem i przez tą historię z samochodem mieli osobistą więź. Zygmunt R., również znany jako Bolo, jest postacią często przemilczaną, jeśli mówimy o sylwetkach polskich bossów przestępczych. Niemniej jednak był on jednym z najbardziej znanych gangsterów i znaczącym liderem gangu pruszkowskiego. To właśnie on wprowadził Słowika w przestępcze kręgi gangu z Pruszkowa, a na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Zygmunt R. skupiał się głównie na drobnych przestępstwach, takich jak kradzieże i włamania. Choć na początku swojej kariery działał na niższym szczeblu, to bardzo szybko zyskał sobie reputację zręcznego i przebiegłego przestępcy. Jego działania w owym czasie zapoczątkowały drogę do zbudowania wpływowego gangu przestępczego, którym również współzarządzał. Bolo wraz z innymi prominentnymi postaciami, takimi jak Wańka, Parasol, Kajtek, Malizna i później Słowik, który dołączył, stanowili zarząd mafii pruszkowskiej. Grupa rozpoczynała swoją działalność od przestępczości gospodarczej. Zajmowali się przemytem papierosów, spirytusu z zagranicy i dopiero później rozszerzyli swoje działania na przestępstwa znacznie bardziej znaczące. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku doszło jednak do zamachu na Zygmunta R. Zamachowiec podłożył bombę w bloku przy ulicy Ostrobramskiej siedemdziesiąt osiem w Warszawie, przy czym celem był właśnie Bolo. Podejrzewano, że za konstrukcję ładunku odpowiedzialny mógł być Wiesław Niewiadomski, znany jako Wariat, zaś bombę podłożył już sam Jacek D., znany również jako Dresz lub Stary Dresz. Ten zamach był wyrazem eskalacji konfliktów w środowisku przestępczym i świadczył o brutalności i bezwzględności działań wewnątrz grupy przestępczej. Po zamachu, w wyniku którego Bolo doznał poważnych obrażeń, trafił do szpitala. A warto powiedzieć, że wybuch spowodował ogromne zniszczenia, które obejmowały kilka mieszkań, zniszczyła się również winda, a eksplozja spowodowała zawalenie nawet kondygnacji w bloku.
Bolo został później zatrzymany w czasie obławy na mafię pruszkowską i po zakończeniu śledztwa został postawiony przed sądem i w trakcie procesu Zygmunt R. został skazany za kierowanie grupą, co stanowiło jedno z kluczowych oskarżeń wobec niego. Jednak w dwa tysiące siedemnastym roku zdrowie Bola zdecydowanie się pogorszyło, ponieważ doznał udaru, co stanowiło cios dla jego zdrowia. Później zmagał się z nowotworem trzustki i przegrał walkę z chorobą w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Opisywano, że jego odejście było końcem pewnej epoki w historii polskiego świata przestępczego, a także było wyrazem zakończenia pewnego etapu w walce z przestępczością zorganizowaną. Leszek D., pseudonim Wańka, był także jednym z liderów grupy pruszkowskiej. Jednak charakteryzowała go nie tylko przedsiębiorczość, ale również elegancja i elokwencja, co przyczyniło się do jego wpływu i szacunku w środowisku przestępczym. Pochodził z warszawskiej Woli, rozpoczął swoją karierę przestępczą już w latach sześćdziesiątych. Jego aktywność w tamtym okresie świadczyła o długotrwałym zaangażowaniu w przestępczość zorganizowaną oraz zdolność adaptacji do zmieniających się warunków i trendów w świecie przestępczym, które nadeszły w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jako lider grupy pruszkowskiej Wańka podobno odgrywał istotną rolę, jednak w organizowaniu i zarządzaniu działaniami przestępczymi, a także w nawiązywaniu kontaktów z innymi grupami i osobami o podobnych interesach, aby móc spójnie to wszystko układać. Podobno w młodości miał mieć swoją budkę na bazarze Różyckiego, która stała się znanym miejscem handlu różnymi nielegalnymi towarami, a bazar przecież był znany jako ośrodek przestępczy, gdzie wielu gangsterów rozpoczynało swoje pierwsze kroki w tym świecie. Wańka wykorzystywał swoją pozycję i reputację, aby prowadzić handel różnorodnymi nielegalnymi towarami, co przyczyniło się do jego znaczenia w środowisku przestępczym. Później Wańka podobno wyjeżdżał, przemycał złoto, dolary i inne deficytowe towary do Polski, a jego podróże za granicę i umiejętność przemytu różnych towarów również przyczyniły się do zwiększenia jego majątku oraz pozycji w świecie przestępczym. Gangsterzy szanowali Wańkę głównie ze względu na jego pomysłowość i zdolność do generowania zysku, a nie szczególnie za jakąś tam siłę fizyczną. Choć preferował działania w cieniu i unikał konfliktów, to był osobą bardzo szanowaną w środowisku przestępczym, bo potrafił zarabiać pieniądze. Jednakże jego reputacja medialna znacznie wzrosła po znanej wpadce na statku Jurata. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na statku płynącym z Wenezueli do Polski znaleziono prawie jeden przecinek pięć tony środków psychoaktywnych.
Odkrycie to miało miejsce w porcie pod Liverpoolem. Brytyjscy śledczy zwrócili wtedy uwagę na dość podejrzaną sytuację, że koszty lepiku, które oficjalnie miały być przewożone tym statkiem, przewyższały wartość tego towaru. To wydarzenie przyniosło Wańce dużą rozpoznawalność medialną i uczyniło go wtedy obiektem zainteresowania organów ścigania, ale na całym świecie. Zeznania świadków dopiero doprowadziły, że to właśnie Leszek D., pseudonim Wańka, miał być głównym sprawcą całej operacji związanej z przemytem tych środków na statku Jurata. Te zeznania pozwoliły organom ścigania na uzyskanie wystarczających dowodów, aby postawić bossa Pruszkowa przed sądem, w wyniku czego został skazany na karę jedenastu lat pozbawienia wolności za udział w przemyśle narkotykowym. Kiedy grupa pruszkowska została już rozbita, Wańka również został skazany za inne przestępstwa związane z działalnością, łącznie otrzymując karę trzynastu lat pozbawienia wolności za swoje udziały w przestępstwach popełnianych również przez tę grupę. Obecnie Wańka wraz z Parasolem i innymi członkami grupy pruszkowskiej przebywają w areszcie. Ich aresztowanie było efektem długotrwałego dochodzenia oraz działań śledczych mających na celu rozprawienie się z przestępczością zorganizowaną i ściganie osób odpowiedzialnych za popełnienie przestępstwa. Obecnie w areszcie czekają na procesy sądowe oraz dalsze postępowanie prawne zgodnie z obowiązującym prawem.